Jedna z najstarszych rzeźb, którą Akawirczycy zostawili po sobie przed ich wymarciem. Ściana Alduina, wielki mural zlokalizowany w niebiańskiej przystani, która pierwotnie była placówką wojskową dla Smoczej Straży. W pierwszej erze dwa tysiące osiemset dwunastego roku cesarz Reman drugi zezwolił Smoczym Strażnikom na budowę ściany Alduina w niebiańskiej przystani. Reman drugi rozkazał, aby na ścianie zapisać całą wiedzę o smokach, którą Smocza Straż zgromadziła w ciągu swojego istnienia oraz zachowanie tej wiedzy przed zapomnieniem. Smoczy Strażnicy wiedzieli, że powrót Alduina jest nieunikniony, w związku z tym zadecydowali, że wyryją na ścianie przepowiednię, która będzie ostrzeżeniem dla przyszłych pokoleń. Akawirscy rzemieślnicy i artyści zjechali się ze wszystkich świątyń z całego imperium, aby zaprojektować i utworzyć ścianę Alduina. Po sześciu latach płaskorzeźba została ukończona, a cesarz Reman drugi odwiedził niebiańską przystań, aby upamiętnić wzniesienie monumentu. Po tym wydarzeniu świątynia została zapieczętowana krwawą pieczęcią w obecności cesarza i całej Smoczej Straży ze Skyrim. Drzwi mogły zostać otworzone ponownie jedynie przez tego, w którego żyłach płynie smocza krew, czyli przez same smocze dziecię. Pomimo bycia tak ważnym artefaktem dla przyszłych pokoleń, świadomość istnienia tego miejsca wśród ludności coraz bardziej malała. Na przestrzeni lat ściana Alduina została zapomniana i stała się tylko mitem bądź legendą krążącą wśród miejscowych. Jednak w czwartej erze dwieście pierwszego roku niebiańska przystań zostaje ponownie otwarta przez ostatnie smocze dziecię wraz z Esbernem i Delfin, jednymi z ostatnich członków zakonu Ostrzy, czyli potomków Smoczej Straży. Odkrywają oni ścianę Alduina ponownie. Esbern opowiada smoczemu dziecięciu o historii płaskorzeźby, przyszłości, jak i proroctwie zapisanym na całej ścianie. Po lewej stronie zapisano historię Smoczej Wojny, która odbyła się tysiące lat temu, jeszcze w erze meretycznej. Smoki pustoszyły ziemię, tocząc wojnę z rasami ludzi i przepędzając ich od władzy swoją potęgą głosu. Ludzie nie mogli przeciwstawić się takiej sile. Niektórzy przychodzili oddawać cześć smokom, ale mimo tego wszyscy się ich bali. Po raz pierwszy zostaje przedstawiony tutaj Alduin, pożeracz światów, jako naczelny wszystkich smoków. W środkowej części zapisano historię przepędzenia Alduina. Bogini Kain zlitowała się nad ludzką rasą, zeszła na ziemię w swojej ludzkiej formie i przekonała smoki, w tym brata Alduina Paarthurnaxa, by pomógł ludzkiej rasie. Smoki zaczęły nauczać ludzi drogi głosu, aby ci wygrali wojnę. W wyniku tego trzech starożytnych nordzkich bohaterów, Feldir Stary, Harkon Jednooki i Glomraid Złoty Jelec, wykorzystali połączoną moc Thu'um oraz prastary zwój i wypędzili Alduina ze świata, wrzucając go w wir czasu na samym szczycie gardła świata.
Na prawej części zapisano zaś proroctwo, historię, która dopiero może się wydarzyć. Podczas rozmowy Esberna ze Smoczym Dziecięciem, starszy mag Ostrzy wyjawia, że przepowiednia podobno została spisana na prastarych zwojach i miała mówić o pięciu wydarzeniach, które dotkną świat ludzki, nim Alduin powróci. Brzmiała ona w ten sposób. Gdy nierząd zaczyna panować w ośmiu stronach świata. Gdy mosiężna wieża wyruszy, a czas zmienia swój bieg. Gdy po trzykroć błogosławieni zawiodą, a czerwona wieża zadrży. Gdy zrodzony ze smoków władca utraci tron, biała wieża upadnie. Gdy śnieżna wieża legnie w gruzach, pozbawiona króla, krwawiąca. Pożeracz światów obudzi się, zaś koło zwróci się ku ostatniemu smoczemu dziecięciu. Pierwszy wers przepowiedni, mówiący o nierządzy i ośmiu stronach świata, nawiązuje do wydarzeń z pierwszej części The Elder Scrolls Arena. W trzeciej erze trzysta osiemdziesiątego dziewiątego roku cesarski mag wojenny Jagar Tharn znalazł się w posiadaniu potężnego artefaktu o nazwie Kostur Chaosu. Kostur był tak potężny, że jego właściwy posiadacz mógł otwierać wrota do innych wymiarów lub unicestwić całe życie na Ziemi. Jagar użył kosturu, aby zniewolić cesarza Uriela Septima siódmego w płaszczyźnie otchłani. Następnie użył zaklęcia, by zmienić się w cesarza, po czym złamał kostur na osiem części i schował go w różnych ośmiu częściach Tamriel. W tamtym momencie spełniła się pierwsza część przepowiedni zapisana na ścianie Alduina. Następny fragment opowiada o chodzącej mosiężnej wieży i zmianie biegu czasu. Nawiązuje on oczywiście do drugiej części The Elder Scrolls Daggerfall. W trzeciej erze czterysta piątego roku cesarz Uriel Septim siódmy zleca agentowi Ostrzy zbadanie sprawy zmarłego króla Daggerfall oraz, co ważniejsze, przechwycenia listu skierowanego do królowej Daggerfall i zniszczenie go. List był o tyle ważny, ponieważ zapisane na nim było położenie Mantelli, klucza potrzebnego do wskrzeszenia Numidium, czyli mosiężnej wieży, potężnego kolosa, który przy każdym kroku powoduje wyrwę w czasie i załamuje rzeczywistość. Agentowi Ostrzy udało się odzyskać Mantellę i wskrzesić Numidium. Kiedy Numidium zostało aktywowane, spowodowało rozerwanie czasu na sześć różnych linii czasowych, w których każda z nich po czasie połączyła się w jedną i ciąg linii został zachowany. W tamtym momencie potwierdza się drugi wers przepowiedni. Trzecia część proroctwa opowiada o po trzykroć błogosławionych, którzy zawodzą i drżącej czerwonej wieży. Jest to oczywiście nawiązanie do trzeciej części The Elder Scrolls Morrowind. W trzeciej erze czterysta dwudziestego siódmego roku na wyspę Vvardenfell przybywa wcielenie Nerevara, legendarnego wojownika Morrowind. Chce on zatrzymać Dagoth Ura, planującego zniszczyć cały świat przy pomocy serca Lorkana. Serca samego Boga, które znajduje się głęboko wewnątrz wulkanu na wyspie, inaczej Czerwonej Góry lub, jak mówi proroctwo, Czerwonej Wieży.
Z tego samego serca trójka półbogów Almalexia, Sotha Sil oraz Vivec czerpią swoją boską moc. Nerevarejczyk niszczy serce, co pozbawia trójcę ich boskich mocy. Almalexia popada w szaleństwo przez brak swoich boskich mocy, morduje więc Sotha Sila, a następnie sama zostaje zgładzona przez wcielenie Nerevara. Ostatni z trójcy Vivec przewodzi nadal Morrowind, lecz po czasie znika w niepewnych okolicznościach. Istnieje teoria, że Vivec odszedł wraz z Nerevarejczykiem z Morrowind w nieznanym kierunku. Gdy Vivec opuścił Morrowind, Czerwona Góra wybucha, zalewając całą wyspę. Wtedy potwierdza się trzeci wers przepowiedni. Następny wers opowiada o władcy zrodzonym ze smoków, który traci swój tron i upadku Białej Wieży. Jest to nawiązanie do czwartej części The Elder Scrolls Oblivion oraz historii, która wydarzyła się po niej. W trzeciej erze czterysta trzydziestego trzeciego roku cesarz Uriel Septim siódmy zostaje zamordowany przez członków mitycznego Brzasku. Na krótki moment tron przejmuje zaginiony syn cesarza, Martin Septim, jednak wskutek najazdu Merusa Dagona z otchłani na cesarskie miasto w Cyrodiil, Martin niszczy amulet królów, jaki poświęca się, aby zamknąć wrota otchłani. Utrata tronu w przepowiedni jest równoznaczna z końcem linii krwi rodu Septimów. Rubinowy tron pozostaje więc bez prawowitego cesarza. Natomiast w czwartej erze sto siedemdziesiątego pierwszego roku wybucha wielka wojna, w której to trzecie aldmerskie dominium podbija cesarskie miasto, w którym znajduje się wieża z białego złota, inaczej nazywana Białą Wieżą. Potwierdza się wtedy czwarty wers przepowiedni. Przedostatni wers jest już bezpośrednim nawiązaniem do The Elder Scrolls pięć Skyrim. W wyniku podpisania Konkordatu Bieli i Złota w czwartej erze dwieście pierwszego roku w Skyrim doszło do buntu Nordów przeciwko wpływom cesarstwa. Wybuchła wtedy wojna domowa między ludźmi, w której pierwszą ofiarą był najwyższy król Skyrim, Torygg, zamordowany z ręki Ulfrika Gromowładnego, przywódcy buntu. W Skyrim doszło do podziału ludności na dwie frakcje, cesarstwo oraz bunt gromowładnych. Pośród nich znalazł się zakon Siwobrodych, który nie sprzymierzył się z żadną ze stron. Siedziba zakonu znajduje się na szczycie Gardła Świata, górze, która znajduje się pośrodku Skyrim. Gardło Świata to inaczej śnieżna wieża, położona w środku konfliktu, rozdarta na dwie strony. Bez władcy, ponieważ w trakcie wojny domowej nie wybrano nikogo na tron najwyższego króla, krwawiąca krwią poległych w tym całym konflikcie. Ostatni wers mówi, że Pożeracz Światów powróci. Tak też się dzieje. Alduin powraca w czwartej erze dwieście pierwszego roku, chwilę po wybuchu wojny domowej w Skyrim. Wskrzesza on dawno poległe smoki do życia i odbudowuje swoją armię na nowo, by zniszczyć wszelkie istnienia.
Finałowy wers wspomina także o kole zwracającym się w stronę smoczego dziecięcia. Chodzi tutaj o uwagę ludzkości z całego świata, która zwraca się w stronę Dovahkiina. To na jego barkach spoczywa teraz los całego Aurubis. Wojownik zesłany przez samego Akatosza stawi czoła pożeraczowi światów prawdopodobnie po raz ostatni. Za nim całe armie pierwotnych smoczych strażników klęka na kolana z myślą, że ich misja polegająca na tym, by chronić smocze dziecię, dobiegła końca. Wszystko zostało teraz w rękach ostatniego smoczego dziecięcia, ponieważ na ścianie nie zapisano finału tej historii. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę pod tym materiałem. A po więcej kontentu z uniwersum The Elder Scrolls zapraszam na kanał YouTube.